Tytuł Epitafia Katyńskie, wypukłe litery na rdzawej tablicy, podobnej do żeliwnych tablic upamiętniających ofiary zbrodni. Mapa Polska podzielona na tereny okupacji niemieckiej i sowieckiej. Na mapie Związku Sowieckiego zaznaczone Miednoje, Katyń, Mińsk, Kuropaty, Kijów, Bykownia, Charków, Piatichatki. Polski cmentarz wojenny w Miednoje. Między drzewami wznoszą się wysokie krzyże. Cmentarz ofiar totalitaryzmu w Charkowie. Tablice upamiętniające pomordowanych ułożone wzdłuż alei. Polski cmentarz wojenny w Katyniu. Żeliwna ściana, brama pamięci z odciśniętymi nazwiskami ofiar zbrodni. Na murze umieszczone w 6 rzędach żeliwne tablice epitafijne pomordowanych z imionami, nazwiskami, datami urodzenia, stopniami wojskowymi. Zdjęcia portretowe i rodzinne, odręczne listy.
Najdrożsi Helu, Januszku, Zbyszku i Leszku.
Kochany Józku.
Żyjesz, kochana Marysieńko.
Kochany mężu.
Moi drodzy.
Tytuł serii Epitafia Katyńskie. Zdjęcia i listy przenikają się, łączą zbiorową fotografię. Fotografia przedarta. Film archiwalny Kolejka młodych ochotników.
Janusz Libicki natychmiast po zdaniu matury zaciągnął się ochotniczo do wojska, by walczyć na froncie przeciw agresji bolszewickiej.
Kraków, Uniwersytet.
Od połowy lat 20. studiował na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Budynek Collegium Novum.
Pasjonowała go teoria bankowości, utożsamiał się z liberalnym nurtem myśli ekonomicznej. W rok po ukończeniu studiów obronił doktorat na Uniwersytecie Jagiellońskim. W 1936 roku na podstawie rozprawy Zarys teorii kosztów produkcji otrzymał habilitację. Coraz bardziej cenionym w świecie naukowym został stypendystą Fundacji Rockefellera. Rozszerzał swą wiedzę na stażach uzupełniających w USA i Wielkiej Brytanii. Mianowany zastępcą profesora na Uniwersytecie Poznańskim, wykładał tam prawo skarbowe i politykę skarbowości.
Wojna na froncie, polska kawaleria i niemieckie czołgi.
We wrześniu 1939 roku w stopniu porucznika został zmobilizowany do macierzystego 7. Pułku Ułanów.
Inscenizacja Kozielsk.
Na wschodzie Polski dostał się do niewoli sowieckiej i trafił do obozu w Kozielsku.
Na dziedzińcu polscy więźniowie.
Profesor Swianiewicz, współwięzień Libickiego, ocalony z obozu, wspomina.
Wnętrze piętrowe drewniane prycze.
Dziennik mówiony stał się niemal instytucją obozową.
Więźniowie stoją w grupach.
Był odczytywany bardzo donośnym głosem.
z jakichś ciemnych zakamarków ogromnych chórów cerkiewnych. Głównymi redaktorami byli podporucznik Leonard Korowajczyk oraz porucznik Janusz Libicki.
Z dziedzińca wychodzi grupa więźniów.
Gdy przy likwidacji Kozielska wezwano go do transportu, wniosłem część jego rzeczy aż do miejsca, do którego wolno było zbliżyć się odprowadzającym.
Libicki salutuje, odchodzi, niosąc walizkę.
Podczas ekshumacji w Katyniu znaleziono przy zwłokach legitymację oficera rezerwy, dwa listy i książeczkę oszczędnościową PKO na nazwisko Janusz Libicki.
Fotografia mężczyzny w garniturze oddala się, znika. Żeliwna tablica z polskiego cmentarza wojennego w Katyniu z inskrypcją. Porucznik Janusz Libicki, urodzony 23 kwietnia 1902 roku w Warszawie, profesor Uniwersytetu Poznańskiego, 7. Pułk Ułanów, rok 1940. Scenariusz i realizacja Paulina Brzezińska, Maciej Dancewicz, Marek Drążewski, Paweł Pawlicki, Piotr Wejchert. Producent Mirosław Chojecki, Piotr Wejchert. Produkcja Media Kontakt.